Zazdrość nie jest uczuciem słabych. Zazdrość to sygnał. Sygnał, że coś, ktoś ma dla nas znaczenie. I dziś chcę Ci pokazać mechanizm, który działa na poziomie głębszym niż słowa. Mechanizm, który budzi w drugiej osobie coś pierwotnego, instynktownego, emocjonalnie magnetycznego. Ale uwaga, to nie jest instrukcja manipulacji, to jest lekcja psychologii. Bo jeśli chcesz zrozumieć, jak działa ludzki umysł w relacjach, jak działa pragnienie, strach przed utratą i ta dziwna mieszanka pożądania z lękiem, musisz zrozumieć psychologię zazdrości. A jeśli kiedykolwiek zastanawiałeś się, dlaczego wspomnienie o innej kobiecie potrafi zmienić całą dynamikę związku, dlaczego nagle pojawia się napięcie, uwaga, chęć udowodnienia czegoś, to właśnie o tym będziemy dzisiaj rozmawiać. Nie o grach, nie o kontroli. O prawdzie emocjonalnej, która kryje się za tym, co czujemy, gdy myślimy, że możemy kogoś stracić. Zacznijmy od czegoś fundamentalnego. Zazdrość nie powstaje z nienawiści. Zazdrość powstaje z przywiązania. To jeden z najczęściej źle rozumianych mechanizmów emocjonalnych. Ludzie myślą, że zazdrość to oznaka toksyczności, niedojrzałości, słabości. Ale prawda jest inna. Zazdrość to biologiczny system alarmowy, który mówi: ta osoba ma dla mnie znaczenie i boję się, że mogę ją stracić. Kiedy ktoś czuje zazdrość, jego mózg nie myśli logicznie, nie analizuje, nie waży, nie ocenia. On reaguje. Aktywuje się ciało migdałowate, centrum strachu i emocji. Wzrasta poziom kortyzolu, hormonu stresu. Pojawia się natychmiastowa potrzeba przywrócenia kontroli, udowodnienia sobie, że ta więź jest bezpieczna. I dlatego, gdy ktoś wspomina o innej kobiecie w określony sposób, nagle zmienia się cała energia w relacji. Bo to nie jest rozmowa o kobiecie, to jest rozmowa o wartości, o możliwościach, o tym, czy jestem wystarczająco ważna, żeby nie zostać zastąpiona. Ale uwaga, jest ogromna różnica między wzmacnianiem wartości a manipulacją emocjonalną. Jeśli mówisz o innej kobiecie, żeby skrzywdzić, żeby ukarać, żeby udowodnić swoją władzę, to nie jest psychologia, to jest przemoc emocjonalna. Ale jeśli wspominasz o innych kobietach w sposób, który naturalnie odzwierciedla twoją wartość społeczną, twoje życie, twoją autonomię, to coś zupełnie innego, bo wtedy nie manipulujesz. Pokazujesz prawdę. Prawdę, że jesteś osobą pożądaną, że masz wybór, że twoje życie nie kręci się wokół jednej osoby.
I to właśnie to może obudzić w drugiej osobie coś, co leżało uśpione. Pragnienie, docenianie, chęć walki o ciebie. Dlaczego to działa? Ponieważ ludzie, zwłaszcza w relacjach, mają tendencję do przyzwyczajania się. Na początku związku wszystko jest intensywne. Każdy gest ma wagę. Każde spojrzenie budzi emocje. Druga osoba wydaje się niesamowita, wyjątkowa, nie do zastąpienia. Ale z czasem coś się zmienia. Zaczynamy traktować drugą osobę jako daną. Przestajemy widzieć jej wartość, bo stała się częścią naszej codzienności. Przestajemy konkurować, bo nie widzimy konkurencji. I wtedy pojawia się najgroźniejszy wróg związku. Poczucie pewności bez wysiłku. Bo kiedy jesteś pewny, że druga osoba nigdzie się nie wybiera, że zawsze będzie, przestajesz ją widzieć, przestajesz doceniać, przestajesz inwestować emocjonalnie. I nagle, nagle pojawia się sygnał. Wspomnienie o innej kobiecie, nie oskarżenie, nie groźba. Po prostu obecność innych możliwości. I to budzi alarm. Bo to, co było pewne, nagle staje się niepewne. A niepewność jest najsilniejszym motywatorem emocjonalnym, jaki istnieje. Ale jak to wygląda w praktyce? Wyobraź sobie sytuację. Jesteś w związku. Wszystko wydaje się stabilne. Ona wie, że jesteś jej. Ty wiesz, że ona jest twoja. Rozmowy są miłe, ale płaskie. Relacja jest bezpieczna, ale bez iskry. I pewnego dnia wspominasz zupełnie naturalnie o koleżance z pracy. Nie w sposób porównawczy, nie żeby zranić. Po prostu opowiadasz o czymś, co się wydarzyło. Ania dzisiaj powiedziała coś ciekawego. Marta organizuje wyjazd integracyjny. Wszyscy są zachwyceni. Gosia ma świetne podejście do tego projektu. Naprawdę mi pomogła. Nic nadzwyczajnego. Ale nagle widzisz zmianę. Jej ciało się napina, zadaje pytania. I jaka Ania, Marta, ta wysoka blondynka, i jak to jej pomogła? Nagle pojawiła się uwaga, nagle pojawiła się ciekawość. Nagle przestałeś być oczywisty, bo w jej umyśle, nawet jeśli tego nie powie, uruchomił się mechanizm porównania. Kim jest ta kobieta? Czy jest ładniejsza ode mnie? Czy on czuje do niej coś więcej? I nagle ty, osoba, która była dana, bezpieczna, przewidywalna, stajesz się kimś, o kogo trzeba walczyć. To nie jest gra. To jest natura.
Psychologia ewolucyjna mówi nam coś bardzo prostego. Ludzie pragną tego, co inne osoby też pragną. To nazywa się społecznym dowodem wartości. Jeśli ktoś jest pożądany przez innych, automatycznie staje się bardziej pożądany dla nas. Jeśli ktoś ma opcję, automatycznie rośnie jego wartość. Jeśli widzimy, że inna kobieta docenia naszego partnera, nagle doceniamy go bardziej. To nie jest świadome. To nie jest logiczne. To jest emocjonalne. I dlatego, gdy mówisz o innej kobiecie w sposób, który sugeruje, że masz życie poza związkiem, że inne kobiety cię widzą, cenią, reagują na ciebie, aktywujesz w drugiej osobie coś pierwotnego. Nie strach przed tobą, strach przed utratą ciebie. Ale teraz uwaga. Jeśli robisz to źle, jeśli robisz to z zamiarem zranienia, zniszczysz wszystko. Bo jest różnica między Gosia ma świetne podejście do tego projektu, a Gosia jest taka inteligentna, szkoda, że ty tego nie rozumiesz. Pierwsze to informacja, drugie to atak. Jest różnica między widziałem Martę na siłowni, trenuje naprawdę ciężko, a Marta wygląda niesamowicie, naprawdę dba o siebie. Pierwsze to obserwacja, drugie to porównanie. I tu jest klucz. Jeśli chcesz, żeby wspomnienie o innej kobiecie zadziałało, nie może być wymierzone przeciwko niej. Musi być naturalnym fragmentem twojego życia. Bo zazdrość, która rodzi się z poczucia, że tracimy coś wartościowego, to zdrowa zazdrość. Zazdrość, która rodzi się z poczucia, że jesteśmy niewystarczające, to toksyczna zazdrość. A ty nie chcesz toksyczności. Chcesz budzenia pragnienia. Więc jak to robić dobrze? Po pierwsze, bądź autentyczny. Nie wymyślaj kobiet, nie przesadzaj z opowieściami. Nie twórz fikcji tylko po to, żeby obudzić zazdrość. Jeśli naprawdę masz w życiu kobiety, koleżanki, przyjaciółki, współpracownice, mów o nich naturalnie. Jeśli ktoś zrobił coś fajnego, powiedz o tym. Jeśli ktoś ci pomógł, doceń to, bo kiedy jesteś autentyczny, druga osoba czuje tę autentyczność i wtedy to nie jest manipulacja, to jest prawda o twoim życiu. Po drugie, nie porównuj. Nigdy nie mów. Ona ma to, czego ty nie masz. Nigdy nie mów. Widzisz? Ona by to zrozumiała.
Bo to nie buduje wartości, to buduje resentyment. Jeśli chcesz, żeby druga osoba poczuła zazdrość, nie porównuj jej z inną kobietą. Pokaż, że inne kobiety widzą twoją wartość, a ona musi zdecydować, czy też ją widzi. Po trzecie, nie rób tego za często. Jeśli ciągle mówisz o innych kobietach, stajesz się przewidywalny i traci to moc. Zazdrość działa, bo jest niespodziewana, bo nagle pojawia się sygnał. Moment, on ma życie, on ma możliwości. On nie jest tylko mój. Ale jeśli robisz to non-stop, przestaje być sygnałem. Zaczyna być strategią. I wtedy druga osoba albo się odsunie, albo wpadnie w lęk. A żadne z tych nie jest tym, czego chcesz. Teraz porozmawiajmy o tym, co dzieje się w jej głowie, kiedy wspominasz o innej kobiecie w dobry sposób. Jej mózg przechodzi przez kilka faz. Faza pierwsza. Uwaga. Coś się zmieniło. Nagle pojawiła się nowa informacja. Kim jest ta kobieta? Dlaczego o niej wspomina? To nie jest jeszcze zazdrość, to jest czujność. Faza druga. Porównanie. Podświadomie, nawet jeśli tego nie chce, zaczyna się porównywać. Czy ona jest ładniejsza? Czy ona jest zabawniejsza? Czy on woli z nią rozmawiać? To naturalne, to ewolucyjne. To mechanizm przetrwania. Faza trzecia. Lęk. Pojawia się pytanie, czy mogę go stracić? I to jest moment, w którym zazdrość zamienia się w działanie, bo lęk przed utratą jest silniejszy niż pragnienie posiadania. Ludzie bardziej boją się straty niż pragną zysku. I dlatego, gdy poczuje, że może cię stracić, nagle zacznie inwestować. Więcej uwagi, więcej czułości, więcej chęci udowodnienia, że jest ważna. Faza czwarta. Ponowna ocena. Nagle widzi cię innymi oczami, nie jako mojego partnera, ale jako osobę, którą inne kobiety też widzą. I to podnosi twoją wartość. Nie dlatego, że jesteś lepszy, ale dlatego, że nie jesteś już oczywisty. Ale jest ciemna strona. Jeśli druga osoba jest niezabezpieczona emocjonalnie, jeśli ma głębokie rany z przeszłości, lęk przed porzuceniem, traumę, ta strategia może zdetonować coś groźnego. Zamiast zdrowej zazdrości pojawi się obsesja. Zamiast pragnienia pojawi się kontrola.
Zamiast walki o ciebie pojawi się walka z tobą. Dlatego musisz znać osobę, z którą jesteś. Jeśli jest to osoba dojrzała emocjonalnie, która ma poczucie własnej wartości, wspomnienie o innej kobiecie może być zdrowym przypomnieniem, że związek to wybór, a nie więzienie. Ale jeśli jest to osoba pełna lęków, ran, niepewności, może to uruchomić piekło emocjonalne. I wtedy nie budujesz pragnienia, budujesz ból, a ty nie chcesz bólu. Chcesz połączenia. Więc kiedy to ma sens? Kiedy związek stał się zbyt komfortowy. Kiedy druga osoba przestała cię widzieć. Kiedy przestała doceniać. Kiedy przestała inwestować. Wtedy wspomnienie o innej kobiecie może być budzicielem, nie atakiem, nie groźbą. Przypomnieniem. Hej, jestem osobą wartościową i inni to widzą. Czy ty też? Ale jeśli związek jest już kruchy, jeśli jest pełen konfliktów, braku zaufania, emocjonalnej odległości, wtedy to tylko przyspieszy koniec. Bo zazdrość w zdrowym związku budzi pragnienie. Zazdrość w chorym związku budzi wojnę. Co to wszystko oznacza dla ciebie? Jeśli chcesz, żeby druga osoba poczuła zazdrość, nie rób tego, żeby ją kontrolować. Rób to, żeby przypomnieć jej, kim jesteś. Nie jesteś kimś oczywistym. Nie jesteś kimś, kto zawsze będzie czekał. Jesteś osobą z życiem, z wartością, z opcjami. I jeśli ona tego nie widzi, to nie dlatego, że nie jesteś wystarczająco dobry. To dlatego, że przestała patrzeć. Ale pamiętaj, nie możesz na tym budować całej strategii relacyjnej. Nie możesz żyć w ciągłej grze, gdzie ciągle próbujesz obudzić zazdrość, żeby czuć swoją wartość. Bo prawdziwa wartość, prawdziwa więź nie potrzebuje ciągłych dowodów. Prawdziwa więź opiera się na wyborze. Na świadomym, codziennym wyborze. Chcę być z tobą. Nie dlatego, że nie mam opcji, ale dlatego, że wybieram ciebie. I jeśli druga osoba nie potrafi tego dać, jeśli potrzebuje ciągłego lęku, żeby zostawać, to nie jest miłość. To jest uzależnienie. A ty zasługujesz na więcej. Więc oto, co chcę, żebyś zrozumiał. Wspomnienie o innej kobiecie może być potężnym narzędziem, ale tylko jeśli używasz go mądrze, tylko jeśli używasz go etycznie, tylko jeśli używasz go jako przypomnienia, a nie jako broni.
Bo prawda jest taka. Jeśli musisz ciągle budzić zazdrość, żeby czuć się wartościowy, coś jest nie tak z twoją pewną. Jeśli musisz ciągle budzić zazdrość, żeby druga osoba została, coś jest nie tak z waszym związkiem. Ale jeśli robisz to naturalnie, autentycznie, z szacunkiem, możesz zobaczyć coś pięknego. Możesz zobaczyć, jak druga osoba nagle budzi się, jak zaczyna cię widzieć, jak zaczyna doceniać, jak wraca energia, pragnienie, chęć walki o was. I wtedy, wtedy zazdrość nie jest wrogiem. Zazdrość jest przewodnikiem. Przewodnikiem, który mówi, to ma znaczenie, ta osoba ma znaczenie i chce ją zatrzymać. A teraz pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek czułeś zazdrość i co ci ona pokazała? Czy pokazała ci, że kochasz? Czy pokazała ci, że boisz się stracić? Czy pokazała ci, że przestałeś doceniać? Bo czasem zazdrość, nawet jeśli boli, jest prawdą, której potrzebujemy. Prawdą, że nie jesteśmy obojętni, że nie jesteśmy zimni, że wciąż czujemy. I może to jest lekcja. Może zamiast ukrywać zazdrość, unikać jej, wstydzić się, powinniśmy ją zrozumieć. Zrozumieć, co nam mówi, co próbuje nam pokazać, bo emocje nie są wrogami. Emocje są komunikatami. A zazdrość mówi: obchodzi mnie to, obchodzi mnie ta osoba i boję się, że mogę ją stracić. I jeśli druga osoba też to czuje, może to początek czegoś ważnego. Może to początek prawdziwej rozmowy. Rozmowy o tym, czego naprawdę pragniemy, o tym, czego się boimy, o tym, jak możemy budować związek, w którym nie musimy ciągle udowadniać, ale możemy po prostu być. Zanim zakończę, chcę Ci coś powiedzieć. Ten temat, zazdrość, manipulacja, gry, jest pełen pułapek. Łatwo wpaść w przekonanie, że relacje to strategia, że ludzie to puzzle, które trzeba rozwiązać, że wystarczy powiedzieć właściwe słowa, zrobić właściwe rzeczy i wszystko się ułoży. Ale prawda jest bardziej skomplikowana, bo ludzie nie są maszynami, ludzie są emocjami. I żadna strategia nie zastąpi autentyczności. Możesz nauczyć się technik, możesz zrozumieć psychologię, ale jeśli nie czujesz, jeśli nie kochasz, jeśli nie szanujesz, żadna technika cię nie uratuje, bo prawdziwe połączenie nie rodzi się z manipulacji. Prawdziwe połączenie rodzi się z prawdy.
I jeśli dzisiaj wyniesiesz coś z tego scenariusza, niech to będzie to. Bądź kimś wartościowym. Nie dlatego, że grasz, ale dlatego, że żyjesz. Żyjesz autentycznie, żyjesz z pasją, żyjesz z wartością, którą inni widzą. Nie dlatego, że im ją udowadniasz, ale dlatego, że ona po prostu jest. A jeśli ktoś tego nie widzi, to nie twoja praca budzić go za pomocą zazdrości. To jego praca nauczyć się patrzeć. I na koniec pytanie do ciebie. Czy kiedykolwiek uznałeś kogoś za danego? Czy przestałeś widzieć wartość osoby, która była obok ciebie? Zostaw komentarz. Opowiedz swoją historię. Bo czasem to my jesteśmy tymi, którzy przestali patrzeć. Czasem to my jesteśmy tymi, którzy potrzebują przypomnienia. A może ktoś w twoim życiu też zasługuje na to, żebyś zobaczył jego wartość, zanim będzie za późno. Jeśli ten temat do ciebie przemówił, zapisz się na kanał Psychologia z Anną Lustrzaną. Tutaj nie znajdziesz łatwych odpowiedzi, ale znajdziesz prawdziwe pytania. Pytania, które zmienią sposób, w jaki patrzysz na siebie, na relacje, na to, co naprawdę znaczy kochać i być kochanym. Do zobaczenia w następnym materiale.